Nie wiem, jak stąd wyjść.
Nie.
Top dwa. Jezu, jestem taką bestią! <laughs> Co jest grane w ogóle? Czemu ja tak na Unię gram? No nie starczy, widzowie, na pewno nie. Cztery punkty. Pierdziele te kaszkapy! Okej. Albo... Albo w sumie, kurna, nie. Dobra, widzowie, ja mam trzy medy. Ja się z nim bawię, kurna. Czajnik i mądry to się nie łączy, bo jestem najmądrzejszy, tak? Halo! No czemu tu się typ buduje? Coś wypierdzielaj. <laughs> Widzowie, proszę was. A ty co? Idę sobie w buildach typów, kurna. Boję się. S, S, nara, nara.
<laughs> Nice.
Oj, trochę... Let, letki spadek.
Nie wiem, jak stąd wyjść.
Nie. Nice.
Nie, jestem dead. Top dwa. Jezu, jestem taką bestią! <laughs> Co jest grane w ogóle?
Nieźle. <laughs>
<laughs> Czemu ja tak na Unię gram? Halo!
No lepiej ci już idzie na tym niż na U, no nie wiem.
Nie wiem, jak ja w ogóle zabijałem. Ja już myślałem... Jak... Typ, miałem typa z taktikalem w boksie, to już myślałem, że jestem dead. Bo ja przestałem...
Ale tam jeszcze zabiłeś.
Bo ja przestałem strzelać na chwilę. Ja przestałem na chwilę strzelać, bo już myślałem, że jestem dead. I puściłem myszkę. Ale patrzę i nie jestem dead i chwyciłem szybko i zabiłem. Fajnie, że on wychodzi w taki sposób. No i gra na padzie.
Jest kurna głupszy niż głupszy.
Aha, ja nie zrozumiałem tego.
Ja pierdzielę, czy ty to widziałeś? Powiedz mi, Synx, widziałeś tą pompę?
Boże!
Widziałeś ten tak zwany shiton?
O, widziałem!
Myślę, że go wypierdzieliło z, z jego spodni.
Nie, go wypier papier z planety.
No ty psie!
Nice.
Nie.
Nice.
sto dwa! To nie starczy, kurna! O! Jezu! Nie wiem! Ho, ho! Czemu ja muszę dostawać jakąś double pompę? Pierdzielę te kaszkapy! No nie starczy, widzowie, na pewno nie. To jest różnica dziesięciu punktów przecież tu. A tyle ludzi ma grę. Przecież teraz dopiero ludzie będą kończyć grę. Jeszcze jest tak naprawdę jedna. Ach, gówno. sto czterdzieści dwa.
Nie no, nie zawsze musi być więcej.
sto czterdzieści. Ej, no w sumie może zostać, kurna. Ale nie zostanę, ja będę pewnie w top dwadzieścia sześć. W top trzydzieści będę na pewno.
A ile jest teraz punktów różnicy?
dziesięć.
Kurczę, to mało.
No.
Kurde, bo miałem się uczyć, a coś leżę kurwa na fotelu.
Cztery punkty.
Jak się sprę.
No przecież on ma gorsze gry niż ja i on sobie wygrywa pieniądze. No nie wiem, no. Ja pierdzielę, no przecież jakbym zrobił to... Pierdzielę, ofam się. Nie, nie chce mi się już grać dzisiaj.